Witamy kolejnego dnia. To już nasz ostatni dzień w Paryżu. E, przyszliśmy właśnie z hotelu zobaczyć wieżę Eiffla. Idziemy właśnie tam w dół i bierzemy ten autobusik, którym wam, mm, który wam pokazywałam wczoraj. Mam jeszcze bilety na dzisiaj, tak więc pojeździmy sobie naokoło. A chcemy pójść tam właśnie do... E, nie pamiętam, jak to się nazywa, przy wieży Eiffla tam na dole, widzicie ten park. Widać to stąd, właśnie tam sobie pochodzimy, porobimy zdjęcia. Weźmiemy autobus, pojedziemy do Champs-Élysées i tam spędzimy e, większość dnia. I wieczorem wracamy do Londynu. Więc dzisiaj jest powrót, ale jeszcze pochodzimy, pozwiedzamy. E, Gdzieś jeszcze mieliśmy zajść. Ale to wyjdzie wszystko w praniu. Na razie idziemy, idziemy na spacerek. No i jesteśmy pod samą wieżą Eiffla, usiadłyśmy sobie na e, ławeczce. Powiem wam, że jest tak ciepło, się zgrzałyśmy, zdjęłyśmy teraz kurtki. Natalia właśnie chce dokończyć TikToka. Tu jest druga wieża Eiffla, malutka. A powiem wam, że tyle tutaj jest tych skamerów takich, co wiecie, grają w takie gry, te takie, że tam piłeczkę trzeba znaleźć. I za chwilę, słuchajcie, wiecie, policję, sygnał i oni już zwiewają stamtąd. Więc no, trzeba uważać na nich, ale wiecie co, ludzie stoją, stoją, patrzą się, przecież mogą być okradnięci. I wiecie, to, to się nie da wygrać. No, pełno ich stoi, wiecie, naokoło, niby tam zachęcają do gry, ale no, wiadomo, że to jest oczywiście skam. Wszyscy ich koledzy. Piękna pogoda. Kolejny dzień. Udało nam się. Właśnie winda wjeżdża na wieżę Eiffla. Gdybym nie miała lęku wysokości, to pewnie bym wjechała, ale tak sobie myślę, że chyba następnym razem, bo to już jest mój drugi raz w Paryżu. Następnym razem, nie wiem, czy za dziesięć, czy za dwadzieścia lat. Może wcześniej, nie wiadomo, nie wiadomo. E, to wtedy wejdę. Natalka robi TikTok. Mogę ci pomóc, jak chcesz. Mogę ci nagrać. <laughs> Się zawstydziła. No właśnie Natalka mówiła, że to jest kolejna wieża, taka malutka. Mówię, gdzie, gdzie? Weszłyśmy, jest. Więc tutaj jest za mną. Posiedzimy chwileczkę i idziemy dalej. Poodpoczywamy trochę.
Dzień dobry, dzień dobry, już w Londynie. Już jest kolejny dzień. Słuchajcie, dzisiaj z samego rana już byłam tak i u lekarza, i na zakupach. Teraz czekam na, na paznokcie jeszcze. Już jest godzina piętnasta. Za godzinę właśnie mam paznokcie, więc pomyślałam, że się, się tutaj do Was odezwę. Miałam kamerę przy sobie, miałam nagrywać, jak byłam u lekarza, ale miałam z Wami pogadać i tak dalej, zrobić update. Ale zagadałam się z koleżanką i po prostu zapomniałam. Później zakupy, wiecie, to wszystko i no, i minął, i minęło. Byłam właśnie w Aldim, zrobiłam zakupy już jakieś świąteczne. Oczywiście nie było żadnych jajek, nie było koperka, więc pojechałam też do polskiego sklepu. Wzięłam Natalię, piesek z nami też był. W ogóle w sklepie pies, <laughs> jaki on jest śmieszny. Wszyscy się na niego patrzyli, głaskali. Oczywiście Natalka go trzymała na rękach, tak, bo to spożywcze, więc wiecie, za bardzo nie można wchodzić, ale że byłyśmy z nim, więc on również wszedł z nami. Ale na rączkach. Więc tak, kupiłam tam jajka, koperek, bo tego nie było po prostu już w sklepach w Aldim. Zawsze jest problem z jajkami, nie wiem, tak jest po prostu w U K, nie wiem, czy u Was w Polsce również. Jeżeli jesteście z U K, to dajcie znać, czy też takie są po prostu braki zawsze w jajkach i w przeważnie olej. Olej, jajka zawsze są braki. E, więc to już załatwione. Kupiłam jeszcze makowiec na święta. E, tak więc się cieszę, już mam w zasadzie wszystkie rzeczy, wszystkie produkty na jakieś tam potrawy świąteczne. E, miałam jeszcze tylko sprawdzić żurek. O, widzicie? Zapomniałam. Zaraz zobaczę, jakby to, to jeszcze skoczę do sklepu po paznokciach. E, a w ogóle tak, wczoraj wróciłyśmy do domu. E, której my byłyśmy? Może w pół do jedenastej, coś takiego. Bo wiecie, jest godzina różnicy czasu. Miałyśmy pociąg o ósmej, długo czekałyśmy na ten pociąg. Zajechaliśmy tak ze trzy godziny za wcześnie. E, tak jakoś wyszło, byliśmy już tak zmęczone podróżą, e, tym chodzeniem z plecakami po Champs-Élysées. E, w ogóle chodziłyśmy sobie wokoło, żeby poznać, wiecie, Francję, Paryż i tak dalej, ale byłyśmy zmęczone. Później wzięłyśmy metro do tej stacji pociągów, no i dojechałyśmy, tam sobie jeszcze pojadłyśmy, chyba już nic nie nagrywałam tam, jeśli się nie mylę. No jakoś tak, wiecie, dużo ludzi tam było po prostu, dużo turystów i już nie chciałam wyciągać kamery. E, wzięłyśmy pociąg, dojechałyśmy bezpiecznie, no i tutaj tak, metro, to samo metro, później ta Elizabeth Line e, i przyjechałyśmy do nas do domku, do West Drayton. E, wróciłyśmy do domu, oczywiście pies szczęśliwy.
że wróciłyśmy. Nie odstępuje mnie o krok teraz, od, cały czas jest ze mną. No i jesteśmy w Londynie, a tutaj pada. E, pada deszczek, ale jest ciepło. Właśnie teraz się tak zachmurzyło bardzo. E, więc e, pranie jedno, drugie już wstawione. E, zaraz muszę jeszcze wyciągnąć, tylko nie wiem, gdzie tego rozwiesić. No ale powiem Wam, że cała ta e, podróż do Francji naprawdę nam się udała. Bardzo fajnie było. E, niczego bym chyba nie zmieniła. E, na pewno pojedziemy tam jeszcze raz, bo jest wiele miejsc, które, w które chciałbyśmy pójść. Nie da się tego wszystkiego, wiecie, obrobić w tak krótkim czasie. Jest tego po prostu za dużo. No i człowiek się męczy, tak? Hotel naprawdę bardzo fajny, polecam Wam Eiffel Trocadero, tak to się nazywał ten hotel, przy samym placu Trocadero, więc jak zobaczycie na mapie, to, to wiecie, gdzie, gdzie to jest. W bardzo fajnym miejscu. Więc gdybym miała tam jeszcze raz pojechać, to na pewno bym sprawdziła ceny w tym hotelu, czy się opłaca, wiecie, bo mega dojazdy, wszędzie blisko, naprawdę fajnie. Co bym zmieniła? Chyba, chyba nic, wiecie? Naprawdę wszystko mi się podobało. Może tylko dojazd tam, bo miałyśmy ten późniejszy pociąg o siedemnastej, więc takie troszeczkę strata dnia, tak? Tego piątku była. W piątek tam nie pamiętam, nie, poniedziałek. Strata tego dnia, że tak późno miałyśmy pociąg tam, więc na pewno bym wybrała wcześniejszy pociąg następnym razem, żeby też ten, wiesz, wie-, wieczór był dłuższy i sobie pochodzić. Chociaż i tak jak dojechałyśmy tam, byłyśmy chyba po dziesiątej. Nie, przed dziewiąta coś i szybciutko właśnie na dziesiątą pobiegłyśmy do, żeby zobaczyć wieżę Eiffla, jak światełka się włączają, więc, więc tylko to bym zmieniła. Godzina tam dojazdu, żeby po prostu ten dłuższy dzień był. No ale człowiek uczy się na swoich błędach, tak? Więc polecam wszystkim taki wyjazd właśnie parodniowy do Paryża. Teraz jest plan właśnie pojechać do Amsterdamu, więc zobaczymy, czy to jeszcze w tym roku, czy w następnym. Jak wiecie, ja mam teraz bilety do Włoch na sierpień, do, jedziemy do Milanu, Lake Como i tak dalej, więc, um, więc to już jest zaplanowane i nie wiem, czy jeszcze w tym roku gdzieś pojedziemy. Jeszcze zobaczymy. Plany były, ale wiecie, plany się często zmieniają. W szczególności, że no, zmiany są <laughs> w pracy i tak dalej, ale jeszcze zobaczymy. W ogóle dostałam maila podczas pobytu we Francji, takiego troszeczkę nieciekawego, ale opowiem Wam to już troszeczkę później, więc też mój ten jakby ostatni dzień taki troszeczkę był pod napięciem, taki ten cały mój taki holiday mood po prostu przez to spadł, ale już jest teraz wszystko wyjaśnione. Mam nadzieję, że w, na moją korzyść, ale no taki niemiłego maila dostałam. No ale to życie. Kiedyś Wam opowiem, wiecie, jak już to się wszystko skończy, opowiem Wam tą całą historię.
Co tam się dzieje, no ale tak trochę słabo. Więc też myślałam w nocy, wiecie, jak to wszystko ogarnąć, ale no, zobaczymy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Byłam też dzisiaj, tak jak mówiłam, u lekarza, u rodzinnego, taki follow-up, żeby dostać, wiecie, wyniki, prze, przegadać, więc na razie wszystko jest ok. Tak jak myślałam, jest jak jest, no, trzeba się badać. Tyle Wam powiem. Trzeba się badać od czasu do czasu i, i sprawdzać, co tam jest w środku, w nas, a szczególnie my kobiety. Dobra, ja zaraz lecę. Na paznokcie pokażę Wam, bo z tych czerwonych na coś jaśniejszego na sto procent. Co tam? <laughs> Śpisz sobie? No i jestem na miejscu, pomimo tego, że e, zapowiadało się, że będzie padać i jest, są takie krople, wiecie co, na, na szybie, e, ale jest ciepło, jest dwanaście stopni. W samochodzie też w ogóle gorąco, e, tak więc ja mam tutaj chwileczkę, tylko muszę podskoczyć, e, tak więc e, mm, nie brałam nawet kurtki, wziąłam tylko taki ciepły kardygan. Będzie ok chyba. Co ja to mam z tyłu? O, widzicie? Zostawiłam rolki papieru, zapomniałam rozpakować. Wzięłam jeszcze torbę właśnie, bo miałam w bagażniku rzeczy dla psa, jedzonko, więc muszę te ręczniki też schować. Zaparkowałam tutaj tuż, tuż pod panią, która robi te paznokcie, tylko że to jest płatny parking do godziny piątej. Ja mam na czwartą, jest tak za, za piętnaście czwarta. Zaraz wyjdę kupić bilecik, bo po piątej w zasadzie tutaj można parkować już, już za darmo. W ogóle jakieś roboty drogowe są. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Przez ile? Trzy dni nas nie było i już. Wszędzie roboty drogowe. No, muszę właśnie poszukać jeszcze, jakie paznokcie zrobić, ale na pewno będą kolor e, takie jaśniutkie, e, takie wiecie, ala baby boomery, może coś takiego zrobię. I kształt też zmienię. One są za bardzo takie kwadratowe. Ostatnim razem były naprawdę piękne, takie mm, nie kwadraty, tylko takie bardziej, też nie te, te takie almond, nie? E, ale muszę poszukać właśnie, jak one się nazywają. Takie troszeczkę inne, inny kształt. Te są za, za kwadratowe. I długie. No, połowę trzeba skrócić, bo skórki wszędzie są. Że zmywam naczynia przed wyjściem, się tak ochlapałam wodą, mam nadzieję, że wyschnie to. Przed wyjściem wygląda, wiecie, jak taka tłusta plama. Ale to tylko mokre jest po prostu. Ja zastanawiam, czy już pójść, bo czasem, wiecie co, ona po prostu siedzi, tak? Nie ma klientki wcześniej. A kilka <laughs> razy, no musiałam jeszcze nawet czekać, bo nie skończyła o czasie. Zaraz zobaczymy. Zaraz będzie kolejne wejście z nowymi paznokciami.
Witajcie godzinę później. Słuchajcie, była taka ulewa, jak tam byłam u tej pani e, na paznokciach. Burza z piorunami. Teraz przestało padać, więc szybko wracam do domu. Chciałam wam tylko pokazać paznokcie nowe. Mam nadzieję, że tutaj mi się pokaże. Takie różowiutkie po prostu. Czekajcie, niech troszeczkę sfokusuję na to. Nie? Zaraz wam pokażę z drugiej strony. O, teraz widać. Różowiutkie, piękne, takie bardzo minimalistyczne paznokcie. Takie, jakie uwielbiam najbardziej. Ja będę już, dziewczyny, kończyć tego vloga. Wracam do domku. Chce mi się tak kawę, więc idę coś wypić. I e, do zobaczenia w następnym. Na pewno coś będę nagrywać w Wielkanoc. Wy widzicie mnie teraz, jest czwartek. E, jutro jest Wielki Piątek, więc e, no, mam nadzieję, że coś tam nagram jeszcze w weekend, e, w święta, bo oczywiście mam wolne, dopiero wracam we wtorek, tak więc dużo wolnego. No i będę miała w końcu jakiś czas dla siebie. Tak więc dziękuję bardzo za oglądanie i do zobaczenia w następnym vlogu. Pa, pa!
You said it was the last time, but you keep coming back to tell me sorry that you take back all the things you said just to hurt me. Our love just went cold, but I'm still burning. Our love just went cold. Why?